Witajcie, ja nazywam się Konrad Hildebrand, a to jest Kha'zix, najnowszy champion w League of Legends, 105 już, z tego co zrozumiałem, i jest chyba junglerem. Jest insektoidem, takim niby z pustki, ale po prostu obleśnym robalem. Może się różnie wyglądać w zależności od umiejętności, jakie mu wybierzemy, więc albo może mieć większe kolce, albo większe skrzydła, albo większe szpony. I generalnie zapraszam Was na krótkie omówienie jego umiejętności, a także przykładową trasę do dżungli, bo wydaje mi się, że najciekawiej grać nim po prostu w dżungli. Pamiętajcie, że wszystkie te materiały pochodzą z serwera testowego League of Legends, więc mogą ulec zmianie, aczkolwiek nie drastycznej w końcu podejrzewam, że premiera bohatera już za kilka dni. Q Kha'zixa to czar, który zadaje poważne obrażenia pojedynczym celom. Co więcej, zadaje je jeszcze większe, jeżeli cele są oddzielone, jeśli są samotne, odizolowane, jak to się nazywa w grze. W Kha'zixa to czar zasięgowy, atak zadający obrażenia w prostej linii. I bonus polega na tym, że jeżeli Kha'zix jest blisko swojego celu, przy takim wybuchu, to jest leczony o trochę punktów. Mniej więcej tak. O, tada, zostaliśmy uleczeni. E Kha'zixa to skok. Skok, który zadaje obrażenia wszystkim celom, którym wylądujemy. Hops. Zupełnie tak jak skok Tristany. R Kha'zixa sprawia, że jest niewidzialny przez sekundę i przyspieszony o 40%. O, raz. Uuu. Co więcej, możemy to przez kilka następnych sekund jeszcze raz aktywować. Uuu. No i to tyle. Po dwóch aktywacjach nasza umiejętność ulega dalszemu przeładowaniu, więc to jakby tyle, ale tymi takimi drobnymi skokami niewidzialności można zmylić przeciwnika i wprawić, że myśli, że jesteśmy gdzieś indziej. Nie wiem, czy jest to idealne narzędzie do ucieczki, bo koniec końców trwa to tylko sekundę, ale jakoś tam można z tym żyć. Ale to jest jakby aktywna część tej umiejętności. Część pasywna sprawia, że gdy aktywujemy ją po raz pierwszy, okazuje się, że możemy wyewoluować, rozwinąć, ulepszyć jeszcze raz jedną nasze umiejętności. I trik polega na tym, że trzy razy awansujemy, trzy razy możemy rozwijać nasze ulti, tak, jak zwykle, ale możemy rozwijać cztery umiejętności, więc zawsze w trakcie meczu jednej umiejętności nie rozwijemy i to zależy już od nas, którą wybierzemy. Więc tych wyborów nie można cofnąć niestety. Więc rozwinięcie podstawowej umiejętności sprawia, że zadaje więcej obrażeń. Jego Q. Ok. Rozwinięcie W sprawia, że spowalnia przeciwników i ma szerszy obszar zadawanych obrażeń. Jego E sprawia, że mamy dalszy zasięg i czas odświeżenia tej umiejętności <laughs> się automatycznie odświeża po zabiciu przeciwnika, więc też dobre jest w teamfightach do skakania od przeciwników. A ulepszenie ulti sprawia, że możemy 3 razy aktywować bardzo szybko je, a także Kha'zix otrzymuje mniejsze obrażenia. Więc to, co wydaje mi się na pewno rozsądne, to zwiększenie zasięgu E. Normalnie mamy taki zasięg z Q, no, czyli dochodzimy mniej więcej do tego miejsca, a jak je rozwiniemy, to mamy tutaj, to już jest niezły doskok. Woo! No i do tego mamy jeszcze efekt graficzny, że Kha'zixowi wyrastają ładne skrzydła i za każdym razem, gdy coś mu rozwiniemy, to jego wygląd będzie się trochę zmieniał. Frrrr. Ale nie zapominajmy jeszcze o pasywie Kha'zixa. Pasyw Kha'zixa jest całkiem niezły, bo polega na tym, że jeżeli Kha'zix nie jest widziany przez jakiś tam czas, zdobywa bonus, który nazywa się Unseen Threat. Niedostrzeżone zagrożenie, które sprawia, że jak następny atak Kha'zixa zada dodatkowe obrażenia magiczne, zwiększające się z każdym poziomem, a także spowolni przeciwnika na 2 sekundy, co oznacza, że jest to idealne narzędzie do wyskakiwania na kogoś z krzaków. Kha'zix ma kilka różnych możliwych tras w dżungli do otwarcia. Jest junglerem uzależnionym od many, w sensie potrzebuje many, żeby korzystać z swoich umiejętności, więc chyba zazwyczaj najłatwiej jest zacząć po prostu od wilków i od niebieskiego golema, bo wtedy jest dużo many i nasze umiejętności są zawsze odzyskiwane. Więc pytanie jest, od których umiejętności zacząć. Można zacząć właśnie od Q, które zadaje poważne obrażenie pojedynczym celom, albo można zacząć od W, które leczy Kha'zixa, jednocześnie zadając obrażenia obszarowe. Wydaje mi się, że skoro tak czy siak gramy bardzo bezpiecznie, czyli od pancerza i 5 mikstur, zacząć od Q i tyle. I Q zadaje duże obrażenia i pak, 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 pak. Pijemy miksturkę, gul, gul, gul. Po zmianach w dżungli praktycznie można wszystkim przejść dżunglę i ta da da. Idziemy sobie i teraz atakujemy golema. Oczywiście to nie jest optymalne, ale robię to, żeby wam pokazać mniej więcej, ile trwa przejście dżungli. A, jeszcze się popsułem, no dobra. O, dobra, i teraz mamy W i leczymy się. I leczenie polega na tym, że W jest pociskiem, ale leczy w momencie, w którym Kha'zix jest blisko jakby wybuchu. Więc to nie jest tak, że po prostu sobie trafimy i jesteśmy automatycznie leczeni. Musimy trafić i nasza ofiara musi być całkiem blisko. Więc, o, na przykład tutaj. O, i uleczyliśmy się. Ups. O. I teraz chyba nie trafiłem. O, i dum, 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 dum. Co jeszcze zrobimy? Golemy. O. Aktualnie na pierwszym poziomie Kha'zix leczy się na 40 punktów i jest to jedyna jego umiejętność, z czego co się zorientowałem, uzależniona od punktów AP. I pytanie, na czwartym poziomie oczywiście kupujemy sobie dostęp do E. Dlaczego? Bo jest to umiejętność do gankowania, tak? Trzeba doskoczyć. Teoretycznie może pomagać przy czyszczeniu naszych wspaniałych... A, przesadziłem. Stanowisk stworków, bo zadaje obrażenia obszarowe, ale wydaje mi się, że bez przesady. I w tym sposobem jest minuta, znaczy czwarta minuta 40 i to nie było najszybsze na świecie przejście, bo trochę tam zamarudziłem, zanim pojawiały się drugie wraithy, ale zobaczymy. Mamy czerwony, mamy trochę mało życia na tego Gangplanka, ale on chyba nie wie, że tu jesteśmy, więc... Nie gram na co dzień junglerami, więc trudno jest mi ocenić możliwości Kha'zixa tak naprawdę i na dodatek nie gram takimi junglerami jak on, to są zabójcy. Mają szybko wbiec, wszystkich zabić i uciec. Ja gram raczej jakimiś takimi powolnymi jak na przykład Nautilus. I wydaje mi się, że Kha'zix jest stworzony do gankowania. Ma świetny doskok, ma krótką niewidzialność, potrafi zmylić przeciwnika, uciec mu, wymknąć mu, jeżeli coś pójdzie nie tak. Więc kwestia jest taka, co z niego wyjdzie. To jest Kha'zix przeciwnika, ma inną skórkę. Uuuu. O, proszę bardzo. Jest całkiem uniwersalny, choć wydaje mi się, że umiejętności jego jeszcze nie do końca są wyważone, albo może to ja. W każdym razie w grze, w takich prostych grach przeciwko botom, jego Q zadaje strasznie duże obrażenia. Ale cóż, no to może zostanie jeszcze wyrównane. Najciekawsze to w Kha'zixu to jakby jego takie relacje z Rengarem. Więc podobno mają być całkiem rozbudowane z tego, co zrozumiałem, łącznie z tym, że na przykład jeżeli Kha'zix zabije Rengara na 16 poziomie w meczu, to będzie miał jeden punkcik ewolucji więcej, a jeżeli Rengar zabije w meczu Kha'zixa po 16 poziomie, to jego ten przedmiot Bone Tooth Necklace, ten naszyjnik z trofeami ma być znacznie wzmocniony. To jest ciekawe, więc Jestem ciekaw, <laughs> co z tego wyjdzie, bo jest to strasznie ciekawe. Więc niniejszym kończę tą prezentację. Kha'zix powinien trafić do League of Legends już niedługo.